Kurwa.
No. Za to mnie uderzyłeś. Kurwa, za to mnie uderzyłeś. Za to mnie uderzyłeś. Przeprosisz mnie czy nie?
Nie.
Pytam się za co? Nie. Za to mnie uderzyłeś. Nie wykręcaj mi ręki, kurwa, paluchów.
Kurwa, zobaczysz, co będzie.
No.
Ej, pierdolę.
Uspokoisz się już?
Zobacz.
Flaszkę to kurwa możesz wiesz gdzie? W dupę sobie kurwa wsadzić.
Zobaczysz, co będzie.
Mam ci wyjebać tą flaszką? Nie.
Zobaczysz, kurwa, co będzie.
Ja już nie będę bił. Za co mnie uderzyłeś? Pytam się za co?
Bo jesteś kurwą.
Przeprosisz czy nie?
Bo jesteś kurwą i złodziejem. No co?
No, ja cię przepraszam. No i co? Bo jesteś kolegą, przyjacielem, razem żyjemy.
O, poczekaj, kurwa.
I to, że jesteś chory i kaleką, to nie znaczy, że masz bić. Ja cię nie uderzę. A jeszcze raz mnie uderzysz, to cię kurwa zniszczę. No.